Księga Jozuego, rozdział szósty. Jerycho zaś w obliczu przybyłych synów Izraela zamknęło się dla przychodzących i było zamknięte dla wychodzących. Nikt nie mógł z niego wyjść, ani do niego wejść. Jahwe zaś powiedział do Jozuego: Spójrz, wydaję w twoją rękę Jerycho i jego króla, mężnych wojowników. Obejdziecie miasto dookoła, wy wszyscy wojownicy. Okrążycie je jeden raz. Tak będziecie robić przez sześć dni, a siedmiu kapłanów nieść będzie przed skrzynią siedem baranich rogów. W siódmym zaś dniu obejdziecie miasto siedem razy, a kapłani dąć będą w rogi. A gdy zaczną dąć w barani róg i gdy usłyszycie dźwięk rogu, wtedy cały lud wzniesie potężny okrzyk bojowy i mur miasta padnie pod sobą, a lud wkroczy, każdy przed siebie. Wtedy Jozue, syn Nuna, przywołał kapłanów i powiedział do nich: Weźcie skrzynię przymierza, a siedmiu kapłanów niech niesie przed skrzynią Jahwe siedem baranich rogów. Do ludu z kolei powiedział: Przyjdźcie i obejdźcie miasto, zbrojni zaś niech przejdą przed skrzynią Jahwe. Gdy Jozue powiedział to ludowi, siedmiu kapłanów, niosąc siedem baranich rogów, przeszło przed Jahwe i zadęło w rogi. Za nimi ruszyła skrzynia przymierza z Jahwe. Zbrojni zaś szli przed kapłanami dmącymi w róg, a tylna straż szła za skrzynią, przy czym dęto nieustannie w rogi. Ludowi zaś Jozue przekazał: Nie krzyczcie, nie wydawajcie swojego głosu i niech z waszych ust nie wyjdzie ani słowo, aż do dnia, kiedy wam powiem, wzniesiecie okrzyk, wtedy go wzniesiecie. Rozkazał też, aby skrzynia Jahwe obeszła jeden raz miasto dookoła. Potem weszli do obozu i przenocowali w obozie. Następnego dnia Jozue wstał wcześnie rano, kapłani podnieśli skrzynię Jahwe, a siedmiu kapłanów niosących siedem baranich rogów szło przed skrzynią Jahwe, dmąc bez ustanku w rogi. Zbrojni szli przed nimi, a tylna straż szła za skrzynią Jahwe, szli i deli w rogi. W drugim dniu też obeszli miasto jeden raz, po czym wrócili do obozu, tak czynili przez sześć dni. Siódmego dnia natomiast wstali wcześnie, gdy wschodziła zorza, i obeszli miasto w tym samym porządku, ale siedem razy. Tylko w tym dniu obeszli miasto siedem razy. Za siódmym zaś razem, gdy kapłani zadeli w rogi, Jozue powiedział do ludu: Wznieście okrzyk, bo Jahwe wydał wam to miasto. Miasto zaś ma być obłożone klątwą wraz ze wszystkimi, co jest w nim, dla Jahwe. Tylko Rahab, nierządnica, pozostanie przy życiu, ona i wszyscy, którzy są z nią w domu, gdyż ukryła posłańców, których wysłaliśmy.
Tylko wy strzeżcie się obłożonego klątwą, abyście po obłożeniu klątwą nie wzięli z tego, co obłożone klątwą, i nie wystawili obozu Izraela na klątwę i nie ściągnęli na niego kłopotów. Całe srebro i złoto, przedmioty z miedzi i żelaza są poświęcone dla Jahwe. Wejdą do skarbca Jahwe. Wtedy lud wzniósł okrzyk i zadali wrogi. A gdy lud usłyszał dźwięk rogów, wzniósł lud potężny okrzyk bojowy i mur padł pod sobą. Lud zaś wkroczył do miasta, każdy przed siebie, i zdobyli miasto. Jako obłożone klątwą wycięli ostrzem miecza wszystko, co było w mieście, od mężczyzn do kobiety, od chłopca do starca, od wołu do owcy i do osła. Do obu zaś mężczyzn, którzy wcześniej byli na zwiadach w tej ziemi, Jozue powiedział: Wejdźcie do domu tej kobiety, nierządnicy, i wyprowadźcie stamtąd tę kobietę i wszystkich, którzy do niej należą, tak jak jej to przysięgliście. Poszli więc ci młodzi, którzy byli na zwiadach, i wyprowadzili Rahab, jej ojca, jej matkę, jej braci i wszystkich, którzy do niej należeli, całą jej rodzinę wyprowadzili i umieścili ich na zewnątrz obozu Izraela. Miasto zaś spalili ogniem wraz ze wszystkim, co w nim było. Tylko srebro i złoto oraz przedmioty z miedzi i żelaza oddali do skarbca domu Jahwe. A nierządnicę Rahab, dom jej ojca i wszystkich, którzy należeli do niej, Jozue zachował przy życiu i zamieszkała pośród Izraela do dnia dzisiejszego, gdyż ukryła posłańców, których wysłał Jozue, aby przeprowadzili wywiad w Jerychu. W tym czasie Jozue zaprzysiągł lud. Przeklęty przed Jahwe będzie ten, kto powstanie i odbuduje to miasto Jerycho. Na swoim pierworodnym założy jego fundament, a na swoim najmłodszym postawi jego bramy. Jahwe był więc z Jozuem, a wieść o nim rozeszła się po całej tej ziemi. Rozdział siódmy. Jednak synowie Izraela sprzeniewierzyli się przez niewierność w tym, co było oblężone klątwą. To jest Achan, syn Karmiego, syna Zabdiego, syna Zeracha z plemienia Judy, wziął z tego, co było obłożone klątwą. Wtedy zapłonął gniew Jahwe przeciw synom Izraela. Tymczasem Jozue wysłał ludzi z Jerycha do Ai, które wraz z Bet-Awen leży na wschód od Betel, i powiedział do nich: Idźcie i wyszpiegujcie tę ziemię. Ludzie ci zatem poszli i zbadali Ai. Gdy wrócili do Jozuego, powiedzieli mu: Niech nie wyrusza cały lud. Niech wyruszy około dwóch lub trzech tysięcy ludzi i uderzy na Ai. Nie truć tam całego ludu, bo tamtych jest niewielu.
Wyruszyło tam zatem z ludu około trzech tysięcy ludzi, lecz uciekli przed ludźmi z Ai. Ludzie z Ai zabili z nich około trzydziestu mężczyzn i ścigali ich do bramy miasta, aż do kamieniołomów, i pobili ich na zboczu. I stopniało serce ludu i stało się jak woda. Wtedy Jozue rozdarł swoje szaty, padł na twarz ku ziemi przed skrzynią Jahwe i leżał tak aż do wieczora. On i starsi Izraela, i sypali proch na swoje głowy. A Jozue powiedział: Ach, mój Panie, Jahwe, dlaczego właściwie przeprowadziłeś ten lud przez Jordan? Czy po to, aby nas wydać w ręce Amorytów dla wygubienia nas? Obyśmy wówczas pozostali po tamtej stronie Jordanu. O mój Panie, co mam powiedzieć po tym, jak Izrael odwrócił się karkiem wobec swoich wrogów? Usłyszą o tym Kananejczycy i wszyscy mieszkańcy tej ziemi, otoczą nas zewsząd i wytępią nasze imię z tej ziemi. I co uczynisz dla Twojego wielkiego imienia? I powiedział Jahwe do Jozuego: Wstań, dlaczego to leżysz na swojej twarzy? Izrael zgrzeszył. Przekroczyli przy tym moje przymierze, które przykazałem im strzec. Wzięli przy tym z tego, co było obłożone klątwą. Przy czym ukradli, przy czym oszukali, przy czym włożyli w swoje rzeczy. Dlatego synowie Izraela nie są w stanie ostać się wobec swoich wrogów. Odwracają się wobec swoich wrogów karkiem, bo sami stali się obłożeni klątwą. Jeśli nie usuniecie spośród was tego, co obłożone klątwą, nie pozostanę nadal z wami. Wstań, poświęć lud i powiedz: poświęćcie się na jutro, gdyż tak mówi Jahwe, Bóg Izraela. Jest pośród ciebie, Izraelu, to, co zostało obłożone klątwą. Nie dasz rady ustać się wobec swoich wrogów, dopóki nie usuniecie spośród siebie tego, co zostało obłożone klątwą. Jutro rano wystąpicie według waszych plemion. Plemię, które Jahwe wskaże przez los, wystąpi według rodzin. Rodzina, którą Jahwe wskaże przez los, wystąpi według domów, a dom, który Jahwe wskaże przez los, wystąpi według mężczyzn. Ten zaś, kto zostanie wskazany przez los, że posiada coś, co zostało obłożone klątwą, zostanie spalony w ogniu. On i to, co do niego należy, gdyż przestąpił przymierze z Jahwe i dopuścił się podłości w Izraelu.
Jozue wstał więc wcześnie rano, polecił Izraelowi wystąpić według jego plemion i wyłoniono przez los plemię Judy. Potem polecił wystąpić rodzinom Judy i wyłoniono przez los rodzinę Zerachitów. Następnie polecił wystąpić rodzinie Zerachitów według mężczyzn i wyłoniono przez los Zabdiego. Potem polecił wystąpić jego domowi według mężczyzn i wyłoniono przez los Achana, syna Karmiego, syna Zabdiego, syna Zeracha z plemienia Judy. Wtedy Jozue powiedział do Achana: Synu mój, uznaj chwałę Jahwe, Boga Izraela, i oddaj mu cześć. Potem wyznaj mi, co uczyniłeś, niczego przede mną nie skrywaj. I Achan odpowiedział Jozuemu: Rzeczywiście, to ja zgrzeszyłem przeciw Jahwe, Bogu Izraela. Postąpiłem tak, a tak. Zobaczyłem wśród łupów jeden piękny babiloński płaszcz i dwanaście sykli srebra i jedną sztabę złota wagi pięćdziesięciu sykli. Zapragnąłem ich i wziąłem je. Mam to teraz zakopane w ziemi wewnątrz mojego namiotu. Srebro jest na spodzie. Jozue wysłał więc posłańców i ci pobiegli do namiotu, a oto wszystko to było zakopane w jego namiocie ze srebrem na spodzie. Zabrali to więc z namiotu, przynieśli do Jozuego i do wszystkich synów Izraela i złożyli przed obliczem Jahwe. Wtedy Jozue wziął Achana, syna Zeracha, i srebro, i płaszcz, i sztabę złota, i jego synów, i córki, i jego woły, i jego osły, i jego owce, i jego namiot, i wszystko, co do niego należało, a był z nim cały Izrael. I zaprowadzili ich do doliny Achor. Tam Jozue powiedział: Jak ty utrapiłeś nas, tak niech Jahwe utrapi dziś ciebie. I ukamienowali go. Cały Izrael kamieniami i spalili ich w ogniu i ukamienowali ich kamieniami. Potem wznieśli nad nimi wielki stos kamieni, który jest tam do dnia dzisiejszego. Tak Jahwe odwrócił się od swojego gniewu, dlatego nadano temu miejscu nazwę Doliny Achor i nazywa się tak do dnia dzisiejszego. Rozdział ósmy. Potem Jahwe powiedział do Jozuego: Nie bój się i nie zniechęcaj się. Weź z sobą cały zbrojny lud i powstań i wyrusz na Ai. Spójrz, wydałem w twoją rękę króla Ai i jego lud, i jego miasto, i jego ziemię. Uczynisz Ai i jego królowi, tak jak uczyniłeś Jerychu i jego królowi. Tylko jego łup i jego bydło możecie zgarnąć dla siebie. Zostawcie także zasadzkę na miasto od jego tyłu. Powstał zatem Jozue i cały zbrojny lud, aby ruszyć na Ai. Jozue wybrał przy tym trzydzieści tysięcy ludzi, dzielnych wojowników i wyprawił ich nocą. Przykazał im: Spójrzcie, wy zasadzicie się na to miasto z tyłu miasta, nie oddalajcie się od miasta za bardzo i bądźcie wszyscy w pogotowiu.
Ja zaś i cały lud, który jest ze mną, zbliżymy się do miasta. A gdy wyjdą, by się z nami zetrzeć, jak poprzednio, zaczniemy przed nimi uciekać. Wyjdą zaś za nami, aż ich odciągniemy od miasta, bo powiedzą sobie: uciekają przed nami jak poprzednio, bo będziemy przed nimi uciekali. Wtedy powstaniecie z zasadzki i przejmiecie miasto, a Jahwe wasz Bóg wyda je w waszą rękę. Gdy zaś zdobędziecie miasto, wzniesiecie w mieście ogień. Uczynicie tak zgodnie ze słowem Jahwe. Spójrzcie, rozkazałem wam. Następnie Jozue wyprawił ich i poszli do zasadzki. Rozłożyli się między Betel i Ai, na zachód od Ai, a Jozue spędził tę noc wśród ludu. Wówczas rano Jozue wstał, dokonał przeglądu ludu i ruszył do Ai. On oraz starsi Izraela na czele ludu. Cały zaś zbrojny lud, który był z nimi, wyruszył i zbliżył się, przyszedł naprzeciw miasta i rozłożył się na północnej stronie Ai. Także między nimi a Ai rozlegała się dolina. A Jozue wziął około pięćdziesięciu tysięcy ludzi i rozstawił ich jak zasadzkę między Betel a Ai, po zachodniej stronie miasta. Ustawili więc lud cały obóz, który był po stronie północnej miasta i jego tylną straż po stronie zachodniej miasta, a Jozue udał się tej nocy w środek doliny. Gdy król Ai to zobaczył, pośpieszyli, wstali wczesnym rankiem i wyszli mężczyźni miasta, by zetrzeć się z Izraelem w bitwie. On i cały jego lud, w dogodnym miejscu przed wejściem na Araba. Nie wiedział on bowiem, że ma zasadzoną na siebie zasadzkę z tyłu miasta. Jozue zaś i cały Izrael pozwolili się przez nich uderzyć, po czym zaczęli uciekać drogą ku pustyni. Wtedy zwołano cały lud, który był w mieście, aby ich ścigać. Ścigano więc Jozuego i tak zostali odciągnięci od miasta. W Ai i w Betel nie pozostał ani jeden mężczyzna, który nie wyszedłby za Izraelem. Pozostawili miasto otwarte i ścigali Izraela. Wtedy Jahwe powiedział do Jozuego: wyciągnij oszczep, który masz w swojej ręce, w kierunku Ai, gdyż wydam je w twoją rękę. Jozue wyciągnął więc oszczep, który miał w swojej ręce, w kierunku miasta, a gdy wyciągnął swoją rękę, ludzie z zasadzki powstali szybko ze swojego miejsca, pobiegli i weszli do miasta. Zajęli je i szybko je podpalili. Gdy ludzie z Ai odwrócili się za siebie i spojrzeli, oto dym wznosił się z miasta ku niebiosom, oni nie mieli już siły uciekać tu ani tam, a lud uciekający na pustynię zwrócił się przeciw nim ścigającym. Jozue i cały Izrael zobaczyli to, że ludzie z zasadzki zajęli miasto i że z miasta wznosi się dym. Zawrócili więc i uderzyli na ludzi z Ai.
A ci z kolei wyszli z miasta, aby zetrzeć się z nimi, także znaleźli się wśród Izraela, między tymi z jednej, a tamtymi z drugiej strony. I podbili ich tak, że nie został im nikt, kto by ocalał lub zbiegł. A króla pojmano żywcem i przyprowadzono do Jozuego. Gdy Izrael zakończył wycinać wszystkich mieszkańców Aj w polu na pustyni, tych, którzy go ścigali, i gdy położyli ich wszystkich do ostatniego ostrzem miecza, wówczas zawrócili cały Izrael do Aj i podbili je ostrzem miecza. Wszystkich poległych w tym dniu, od mężczyzn po kobiety, było dwanaście tysięcy, wszyscy mieszkańcy Aj. Jozue nie cofnął ręki, którą wyciągnął z oszczepem, dopóki nie zostali wybici jako oblężeni klątwą wszyscy mieszkańcy Aj. Tylko bydło i łup tego miasta zagarnął sobie Izrael według słowa Jahwe nakazanego Jozuemu. Potem Jozue spalił Aj i zamienił je w kupę gruzu na wieki w pustkowie, jak to jest aż do dnia dzisiejszego. A króla Aj powiesił na drzewie aż do czasu wieczora. Gdy zaś słońce zachodziło, Jozue kazał zdjąć z drzewa jego zwłoki i porzucić je w otworze bramy miasta. Wzniesiono nad nim wielki stos kamieni, który jest tam aż do dnia dzisiejszego. Potem Jozue zbudował ołtarz Jahwe, Bogu Izraela, na górze Ebal, jak przykazał synom Izraela Mojżesz, sługa Jahwe, i jak zostało napisane w zwoju prawa Mojżesza. Ołtarz z całych kamieni, których nie obrobiono żelazem. Na nim złożono Jahwe ofiary całopalne i zarżnięto ofiary pokoju. Tam też wypisał na kamieniach odpis prawa Mojżesza, które ten spisał wobec synów Izraela. A cały Izrael i jego starsi, i urzędnicy, i jego sędziowie stali po jednej i po drugiej stronie skrzyni przed kapłanami lewitami, noszącymi skrzynię przymierza z Jahwe. Zarówno przybysz, jak i tubylec, połowa ich przy górze Gerezim i połowa ich przy górze Ebal, by, jak wcześniej przekazał Mojżesz sługa Jahwe, błogosławić lud Izraela. Potem zaś odczytał wszystkie słowa prawa, błogosławieństwa i przekleństwa, dokładnie tak, jak zostało to napisane w zwoju prawa. Nie było ani jednego słowa z tych wszystkich, które przekazał Mojżesz, którego Jozue nie odczytałby wobec całego zgromadzenia Izraela, także wobec kobiet, dzieci i przybyszów, którzy wśród nich przebywali.